Wstaję i widzę, że to zajefajne medium usunęło mój filmik, więc wrzucam go na Rumble. Mam nadzieję, że tam mi go nie zbanują. Link do tego filmiku będzie w opisie i będzie w pierwszym komentarzu. Także kliknijcie i na Rumble was przeniesie, nie trzeba się logować. Tak działają te wszystkie piękne, stworzone medium. YouTube został stworzony przez CIA, jakby tak ktoś chciał wiedzieć. Żadni młodzi faceci go tam nie odkryli. To jest świadoma manipulacja. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że kiedyś zniknę. Już dostałam ostrzeżenie oczywiście. I najlepiej, bo ten filmik załadowałam już 2 tygodnie temu i nie było problemów. I podobno leciał, bo parę osób go obejrzało. Tego typu filmiki są na tym medium, ale mojego zbanowali. Nie lubią mnie i ostatnio też widzę, że mało jest odsłon. Także odkąd chyba tam tę orkiestrę czy taki koncert wrzuciłam, do którego też są roszczenia, bo nie można nagrywać muzyki klasycznej na ulicach, to w ogóle nie mam wyświetleń. Także banuje mnie. Film dotyczy walki kogutów. Jak ktoś chce, to ogląda, jak nie, to nie. Cały proceder ogólnie jest dość ciekawy. I nie spodziewałam się, że tutaj w Meksyku coś takiego ma miejsce, nie? A ma. Zapraszam.